Wielu z Was narzeka w komentarzach, że u mnie na kanale zazwyczaj są testy sprzętu z górnej półki, dlatego też dziś będzie inaczej. Jest to materiał kierowany głównie dla osób, które szukają sprzętu w przyzwoitej cenie do grania w Full H D. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś przetestujemy sobie dwa tanie procesory, jakimi są Ryzen pięć pięć tysięcy pięćset versus Intel i trzy dwanaście tysięcy sto F. Bez obawy, nie będzie testów na R T X cztery tysiące osiemdziesiąt czy też R X siedem tysięcy dziewięćset X T, bo wiadoma sprawa, że raczej nikt takiego procka do takiej wydajnej karty graficznej nie kupi, a będzie to R X sześć tysięcy sześćset, akurat wersja Gigabyte'a Eagle. Nie bez powodu takie połączenie. Z pewnością, jak obserwujecie moje polecane zestawy komputerowe, te zawsze dzielę na osobno procesory A M D i procesory Intela. No bo wiem, że są osoby, powiedzmy, przywiązane do marki A M D, są takie, które są przywiązane do Intela, ale są też wśród Was tacy, którzy mają, że tak powiem, w pompie, jakiego producenta wybiorą, po prostu chcą wydać jak najlepiej swoje pieniądze. No i mam dwie propozycje. Jedna z Ryzenem pięć tysięcy pięćset i R X-em sześć tysięcy sześćset i druga z Intelem dwanaście tysięcy sto, dokładnie sto F, czyli bez wbudowanego układu graficznego i też z R X-em sześć tysięcy sześćset. Zanim przejdziemy dalej do wyników testów, to istotna sprawa, mianowicie dobór pamięci. W przypadku Ryzena były to G-Skill Trident Z Royal R G B trzy tysiące sześćset megaherców, opóźnienia C L szesnaście osiemnaście osiemnaście. Natomiast w przypadku Intela były to pamięci taktowane zegarem trzy tysiące dwieście megaherców, też opóźnienia szesnaście osiemnaście osiemnaście. Dlaczego? Dlatego, że ten procek, a dokładnie kontroler w tym procesorze nie ogarnia wyższej szybkości w Gear jeden, a jak wiadomo Gear dwa nie jest zbyt optymalny, jeżeli chodzi o wydajność. Pamięci akurat są to P N Y Accelerate z podświetleniem R G B. Testy wykonałem w jednej rozdzielczości, czyli tysiąc osiemdziesiąt p, bo jakby nie patrzył, takie zestawienie, czyli procesor plus ta karta graficzna do Full H D właśnie jest dedykowana. osiem gier, z czego część będzie dość mocno wymagająca. Także bez przedłużania jedziemy dalej z tematem. Nie ma moim zdaniem sensu omawiać każdej gry z osobna, także w skrócie. Ryzen tylko w jednym tytule, a dokładnie Crysis Remastered, delikatnie wyprzedza Intela i jest to zaledwie jeden i trzy dziesiąte procent. Pozostałych to Intel wiedzie prym, wygrywając z Ryzenem od jeden przecinek cztery do nawet ponad czternastu procent. Aczkolwiek zwróćcie uwagę na God of War, gdzie Ryzen mimo delikatnie niższego średniego klatkażu uzyskał sporo lepszy wynik w jeden procent low. Bardziej szczegółowe dane w podsumowaniu.
Ok, czas na kilka słów podsumowania. Z tego testu wynika, że jeżeli jesteście osobami, dla których nie ma znaczenia, jakiej marki procesor wybierzecie, no to lepiej pójść w kierunku Intela dwanaście tysięcy sto F. W ośmiu testowanych grach wypadł on średnio o sześć procent lepiej w porównaniu do Ryzena pięć tysięcy pięćset. Rzecz jasna były wyjątki, jak Crysis trzy, gdzie A M D delikatnie Intela wyprzedziło. Były dwa tytuły, gdzie Intel wygrał, ale marginalnie. No ale były też takie, jak Dying Light dwa, czy też powiedzmy The Last of Us, gdzie różnice sięgały nawet dziesięć do czternastu ponad procent. A przy takim poziomie F P S, jaki uzyskałem w dzisiejszych testach, no moim zdaniem każda klatka jest na wagę złota, nawet gdyby różnica miała wynosić nie te czternaście procent, ale powiedzmy pięć procent. Takie jest oczywiście moje zdanie. Oczywiście musicie mieć na uwadze to, że platforma na Intelu wyjdzie Was troszeczkę drożej, okolice stu do stu pięćdziesięciu złotych. Wszystko rozchodzi się o ceny płyt głównych, gdzie te na chipsecie B sześćset sześćdziesiąt są dość drogie. Na Ryzena pięć tysięcy pięćset możemy posadzić sobie na jakiejś taniej płycie B czterysta pięćdziesiąt. Kolejna sprawa to pobór prądu, bo to też będzie pewnie Was, wielu z Was interesowało. Różnic wielkich nie ma, no ale jednak dwadzieścia watów jest na korzyść Ryzena, także też o tym warto wspomnieć. Ok, na dzisiaj to byłoby tyle, także krótki, ale mam nadzieję treściwy i pomocny materiał. Gdybyście chcieli więcej tego typu testów, to śmiało piszcie w komentarzach, możecie dawać swoje propozycje, chętnie je rozważę. Na dzisiaj ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.